Szanowni Państwo, mam do zakomunikowania bardzo ważną wiadomość dla mieszkańców naszej gminy. Otóż no, z pewną satysfakcją chcę poinformować, że już lada dzień popłynie nowa woda z nowego źródła i z nowej stacji uzdatniania wody w Borzęcinie Małym. Właśnie w tej chwili trwają prace rozruchowe i ostatnie badania i to kończy cały długi, skomplikowany proces inwestycyjny, co oznacza po pierwsze poprawienie się jakości wody w naszych kranach, bo ta nowa woda zastąpi dotychczas zakupywaną wodę z gminy Leszno, nie najlepszej jakości, było no, szereg różnych implikacji z tym związanych. Po drugie, poprawi bilans wodny w naszej gminie, ponieważ dostarczy takiej ilości, żeby nie było ograniczeń nawet w trudnych okresach suszy, upałów. Poprawi się również jakość wody ze źródła Babickiego. Będzie to możliwe z dwóch powodów. Po pierwsze, dzięki dodatkowej dostawie wody z Borzęcina będzie można zmniejszyć wydobycie, wydobycie ze studni babickich, nawet do tego stopnia, że jedna najgorsza studnia może być czasowo nieeksploatowana. Drugi czynnik to jest to, że nasze przedsiębiorstwo komunalne Ekobabice własnym sumptem dokonało modernizacji stacji uzdatniania wody w Babicach. To też się przyczyni do poprawy i ciśnienia, i pewności dostawy, jak również jakości wody w tej części gminy.